Zarówno ci na dole, jak i na górze schudli dwadzieścia jeden gram, chyba równie. Ja nie jestem pewien tego sam, chuj wie, niestety każdy dobrze się tutaj maskuje. Wzajemnie odebrane z siebie chęci do życia przelewają w kielich pełen rozpusty, co widać ci w świetle przede wszystkim to praktykują. Dziwny jest ten świat, że głośno o tym mówią, a nowi, żeby nie odstawać, chcą niby się też najeść, czekają aż do pyska dostaną ambicji pełen talerz. Niech się jebańce udławią własnym stekiem bzdur, lepiej pomyśl o tym całym jedzeniu. Czy warto skusić się na zakłamane owoce? Bo tak mówi ci kobieta o różowym włosie. Oto zjeby Biblia, wersja dwudziesty pierwszy wiek, monoteistyczna wiara, bo tylko we mnie poczujesz zaraz gorzki smak porażki. Zauważ, że zgotowali sobie taki los oni sami. Tak to wierząc w przejedzenie się zgubili, mają zero oleju w głowie, skurwysyny. Paradoks, bo zamiast mózgu używają chyba frytkownicy. <laughs> Już tłumaczę. Ot myśli istot smażą tylko pomysły, jak zdobyć więcej tłuszczu. Chcą duzi zawsze być, więc wpierdalać bez zastanowienia, przecież trza coś musi zapełnić w nich pustkę wielką na dwadzieścia jeden gram. Ra.